Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach zupełnie nowa seria. Może seria, to zależy, czy wam się odcinek spodoba. Jesteśmy w grze Tales of Rein Ravine. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. Jeszcze nie jestem partnerem, grę możecie sobie pobrać ze stronki, oczywiście ją wam podlinkuję. Także na razie można pobrać sobie demo wersję, tak jak ja mam na ten moment. Można też zostać partnerem. Nie wiem, czy to coś daje, czy to jakoś rozwija tą grę. W ogóle jestem ciekawa, jak będzie wyglądała już gra skończona, bo z tego, co wczoraj chwileczkę sobie odpaliłam, to powiem Wam, że to wygląda naprawdę fajnie. W ogóle sterowanie jest mega ciekawe, ale dobra, nie będę już za dużo gadała, lecimy. I mamy Riding Lessons. Okej, mamy pierwszego konika, którego mogliśmy sobie wybrać. Jest to taki... No to jest chyba kasztan. Chyba kasztan. Troszkę ma wytrzeszcz. Powiem Wam, że o, w ogóle, wow, okej, spoko to wygląda. Ona tam się poprawia w tym siodle. Nie, ona, ona bounsuje cały czas. <laughs> Ona cały czas bounsuje, zobaczcie. Czemu czy ty tak oddychasz, czy co ci się dzieje z brzuchem? W sensie z ciałem. Dlaczego ty się ruszasz? Okej, no nieważne, ale generalnie tak, um, tutaj mamy napisane, że nie wyglądamy, jakbyśmy byli pierwszy raz w tej grze. Słuchajcie, ja na razie chciałabym e, pominąć ten samouczek, po prostu chciałabym się kawałek przejechać, e, także sobie pozwolę mm, pokazać Wam, jak to mniej więcej wygląda, bo właśnie ja już to wcześniej próbowałam. E, escape to jest pauza, mm, także okej, dobra, mamy tak. Jeżeli damy prawy przycisk myszy, to postać zadziała na konia prawą łydką. To jest w ogóle totalnie niesamowite. Zobaczcie, koń się obraca. Na razie nie idziemy w stępie, ale po prostu pokazuję Wam to w stój. Mamy lewą łydkę. Mamy lewą i prawą łydkę, czyli jakby lewa, um, lewy przycisk myszy odpowiada lewej łydce, a prawy prawej, więc to jest super. Jeżeli naciśniemy dwie naraz, to nasz koń ruszy od łydek. I idziemy sobie stępem. W ogóle, wiecie, jeśli ktoś chciałby się pobawić, czy poduczyć, czy porobić sobie jakieś takie właśnie pseudotreningi, to powiem Wam, że to jest mega fajna sprawa. Dobra, jeżeli weźmiemy sobie D na klawiaturze, to postać weźmie, użyje wodzy do skręcania, czyli idziemy sobie, używamy wodzy, samych wodzy do skręcania bez łydek, bo w tym momencie, mimo że idziemy stępem, to możemy sobie użyć również łydki. I tak jak w prawdziwym życiu generalnie, zrobimy sobie taką mini woltę w stępie w lewą stronę. Tutaj mamy narożnik, powiedzmy, więc idziemy sobie. Używamy lewej wodzy delikatnie i prawej łydki. I ten koń nam znacznie szybciej skręca. Jak puścimy łydkę, to on skręca, ale troszeczkę wolniej. A tak, ten skręt jest taki konkretniejszy, więc powiem Wam, że no dobra, no nie, nie wyszła nam ta wolta, ale mniej więcej to Wam chciałam pokazać, że, że właśnie tak to tutaj działa i to jest totalnie niesamowite. Mi się mega to podoba, ja się totalnie jaram tym, jestem zakochana w tej grze, w ogóle cień też fajnie. Zostawiamy ślady.
Od samej łydki koń nam też skręca. Oczywiście szybciej, jeżeli zadziałamy również wodzą i tak samo działa to w prawą stronę. Zobaczcie, idzie i teraz, żebyśmy mogli się wyrobić na zakręcie, to dokładamy lewą łydkę i koń nam dużo, dużo szybciej skręca, więc wow! <laughs> Totalny sztos. Dobra, żeby się zatrzymać, to oczywiście S. Postać się troszeczkę za bardzo odchyla, za bardzo jej lecą łydki do przodu, ale dobra, niech będzie. No więc okej, raz jeszcze. Klikamy dwie łydeczki i przejdziemy sobie do kłusa. Jeśli chodzi o samą animację, to ona jest bardzo, ale to bardzo dynamiczna. Jak widzicie tutaj po prawej stronie na dole widzicie dokładnie, jakich klawiszy używam, czyli to jest right, right leg, czyli prawa noga. Tu mamy lewą nogę, tak jak mówiłam, odpowiadające przyciski na myszce. Lewa i prawa. <laughs> Znaczy odwrotnie. To lewy przycisk, a to prawy przycisk myszy. O. No, także w kłusie też możemy zrobić fajnie woltę. Też szybciej właśnie z dokładaniem łydeczki, czyli możemy je tak, żeby to było równo, powiedzmy, z góry Wam to pokażę, bo to będzie wyglądało lepiej. Pulsacyjnie sobie powiedzmy dokładać, to ta wolta będzie dużo, dużo ładniej wyglądała po prostu. No, mniej więcej. <laughs> No dobra, spróbujmy sobie galopu, bo też ten galop fajnie wygląda. W ogóle fajnie, że ona anglezuje. Z tego co widzę, to i anglezujemy na złą nogę. Chociaż czekajcie, zrobimy tak, bo mi się teraz pomyliło wszystko. Nie, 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 w tą stronę. O, teraz anglezujemy na dobrą nogę. Szkoda, że nie można tego zrobić w drugą stronę, ale dobra, okej, to zrobimy sobie galop, bo pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda galop. No i wygląda tak. I tutaj możemy sobie ten galop przyspieszyć, czyli strzałeczką w górę. Wow, nie, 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 nie. Oj, prawie się nie zmieściłam. E, lub w dół. Strzałeczką nie, czekajcie, strzałeczkami się nie da. W i S. Sobie robimy o tak. To jest bardzo szybki galop. <laughs> O, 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 nie, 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 tak mi dobrze szło. Tam było jabłko, pewnie do niego ciągnął. E, I tak samo jest z kłusem. Możemy iść takim szybkim kłusem, albo możemy iść takim tuptaczkiem. I to już nie ma znaczenia, e, nie mają znaczenia łydki, tylko po prostu tutaj sobie ustawiamy szybkość tego kłusa. Jaki ma być. To od nas wszystko zależy, także no możemy sobie jeszcze go wyciągnąć. Taki kłus wyciągnięty. Tutaj mamy taki bardzo powolutki i tu mamy wstęp. Wstęp wyciągnięty i tutaj taki totalnie <laughs> tuptaczek. Taki wiecie, rekreacyjny tuptaczek. <laughs> No dobra, to generalnie tak wygląda sterowanie i ja jestem mega zakochana, naprawdę powiem Wam, że no nie spodziewałam się, że mi się będzie jakkolwiek w jakiej grze tak bardzo podobało sterowanie. E, Także ja Wam w ogóle naprawdę polecam, żebyście sobie ściągnęli, skoro demo gry jest za darmo, żeby sobie to wszystko popróbować, bo to jest naprawdę mega fajne, żeby się po prostu pobawić. Dobra, mm, moje imię, <clears throat> przeklikamy to. E, Okej, dobra, czekajcie, bo tutaj... Aha, bo oni nam będą mówić tutaj, że możemy się rozejrzeć i generalnie powiedzą nam, e, co i jak możemy robić. I tutaj możemy sobie wybrać e, kolejny trening, więc to już będzie takie, takie o, z zadaniami. Tutaj już porobimy te zadania, co nam mówią. E, mam iść stępem, czyli dwie łydeczki. O nie, stępem, stępem. <laughs> Okej. U góry będziemy czytać, co powinniśmy zrobić. Start by pressing D. Czekajcie, czekajcie. Pressing D. Tak, dokładnie. Chyba to. Ok, start by pressing A, pull left rein, czyli left i A. Ok. Use right mouse button, czyli użyj e, prawego przycisku myszy. Aha, czyli że mamy w ten sposób e, jakby tak pulsacyjnie właśnie. Mamy cały czas iść. Aha, czyli mamy użyć e, prawej ręki, używając D. Ok. E, lewej ręki. Ok. Wezmę tak od góry, żebyście też widzieli. E, I do tego dokładamy łydeczkę. Ok. O nie, teraz mamy. Dobra, robimy to. Robimy, robimy, idziemy. Możemy troszeczkę przyspieszyć ten stęp, żeby był taki bardziej... Chociaż w sumie możemy to zrobić w kusie, why not? Takim powolutkim kusie damy radę sobie, myślę. Tak, żeby się tu zmieścić. O, bo właśnie chodzi o to, żeby tą myszką przeklikać, tą łydeczką, żeby tam do, dorzucać to sterowanie. Jeśli potrzebujemy skręcić bardziej, to trzeba po prostu szybciej albo przycisnąć mocniej, albo e, zrobić to pulsacyjnie. <laughs> Tak mi się wydaje. No mam nadzieję, że dobrze wam to tłumaczę. Ale pewnie sami to wyczujecie, bo to wcale nie jest takie trudne, ale jest naprawdę fajnie. Fajnie, że to jest takie urozmaicone. Także mi się to mega podoba. Możemy troszeczkę sobie nawet przyspieszyć.
I, I to chyba wszystko. Zrobiliśmy to, więc możemy konia zwolnić. I mamy teraz kolejne, więc zróbmy sobie to w kłusie. Jeśli nam się uda, będę zadowolona. Uuu, zmieścimy się? Zmieściliśmy się oczywiście. Troszeczkę zwolnimy ten kłus. O, okej, teraz będzie dobrze. Żebyście widzieli, to ja tak od góry raczej będę... O, no to będzie... Uuu, ledwo, ledwo, ale daliśmy radę. Okej. Okej, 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 okej. W ogóle ja się tak jaram tą grą, że to jest masakra. Dobra, tędy chyba. Aha, bo teraz będzie w tą drugą stronę. Uuu, trzeba przytrzymać. Cały czas przytrzymuję. Miałam wam od góry pokazywać, ale generalnie ciężko, bo wtedy nie widzę, gdzie mam jechać. Ale żebyście widzieli, jakich y, pomocy używam. O, tak. Jaka łydeczka działa wtedy, to wam może pomóc w ogóle faktycznie w, w jeździe, bo wtedy nauczycie się troszeczkę bardziej teoretycznie używać łydek. Zobaczycie, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Zrobione. <laughs> Okej. Ja bym chciała skoki. Dobra, nie jesteśmy. Okej, to teraz nas uczą, że mamy być, że możemy jechać szybciej. I okej, żebyśmy zwolnili. Lesson completed. <gasps> Chyba już nic więcej nie będzie. Jest! Jest kolejna lekcja. Okej, myślałam, że już nie będzie. Dobra, Milo. Walk. Czyli idziemy stępem. Bardzo proszę, skręcamy sobie. On takim stępem poszedł, uff, takim fajnym. Okej. Żebyśmy kliknęli właśnie do kłusa, dwie łydeczki. Okej. First arrow in walk and complete. O nie, wybaczcie, telefon. <gasps> O nie, mieliśmy... Ło, stop, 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 stop. Mieliśmy zrobić walk. Aha, okej. I tutaj dopiero trot, czyli dopiero tutaj kłus. <gasps> Ale to zlamiłam. Dobra, jeszcze raz. Go, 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 go. Dojedziemy sobie galopem i spróbujemy jeszcze raz. Na spokojnie. Czekajcie. I teraz będziemy zwalniać. O, ale miał uszy do tyłu, jak zwalniał. <laughs> Dobra, mamy tutaj jechać stępem. Tutaj mamy jechać kłusem. Tutaj mamy jechać znowu stępem. I kłusem.
Okej, teraz chyba powinno wyjść. <laughs> Chyba mamy to, w ogóle te przeszkody tam są z tyłu fajnie pomalowane. Okej. Start the first arrow walk in the complete. Dobra, czyli dokładnie to samo, tylko po prostu mamy na kole. To jedziemy sobie galopem i zwolnimy go. I idziemy stępem. Teraz mamy przejście do kłusa. I tam pewnie będzie też stęp. Okej. Tak, stęp. No ale to sobie możemy jeszcze dojść. Mam nadzieję, że zdążymy przyhamować. Tak jest. <laughs> I uwaga, kłus. Taki szybszy. I okej. Super. Wykonane! <laughs> Dobra. Aha, teraz do galopu możemy przejść. W ogóle tam, w ogóle taka hala to jest po prostu chyba marzenie wszystkich. Chyba jedziesz na złą nogę, kolego. Tak mi się wydaje. O, on zmienił nogę! Czy to od łydki, czy jak? Czy on sam po prostu sobie zmienia nogę? Czekajcie, bo już teraz się pogubiłam. On sam zmienia nogę chyba. Okej, możemy przyspieszyć ten galop. Dobra, ten galop nie wygląda najlepiej, okej? Umówmy się, on wygląda tak sobie. <laughs> Ale, ale w ogóle same działanie gry totalnie mega. Okej, okay. E, więc idziemy. Short Center, Working Center. Tutaj po lewej stronie macie, gdybyście nie znali się za bardzo na angielskim, to też możecie sobie pomóc, bo e, tutaj właśnie jest e, working. E, jest napisane, jakim akurat aktualnie jedziecie e, kłusem czy galopem, także nie musicie się martwić. Przeczytacie sobie u góry to, co jest napisane. E, cały czas working. Czy mi to nie zaliczyło? Chyba mi nie zaliczyło. A przejechałam przecież. O nie! Przecież zrobiłam to. Co jest? A, teraz dopiero, okej. Okej. I mamy Working Center i tu będzie chyba końcóweczka. Okej, tu musimy troszeczkę go przycisnąć i chyba będzie koniec. Tak jest.
Okej. Aha, musimy dalej y, galopować. W. Żeby, okej. Aha, W, żeby jeszcze wyciągnąć go. A, okej. Okej. Do short canter musimy zwolnić, czyli teraz long canter again, czyli musimy sobie jeszcze raz przyspieszyć go. Wow, powiem wam, że okej. Okay. Slow down to walk. No i idziemy. Okej. Te treningi też są w ogóle bardzo fajne. Lesson completed. Czyli mamy już praktycznie... O, możemy sobie jeździć sami! Czyli możemy sobie robić, co chcemy. O, możemy sobie wybrać konia. Mogę tego? Chyba nie. A, tylko dla partnerów. Okej, czyli możemy sobie wybrać tylko tego. Okej. No szkoda. <laughs> To jest w ogóle e, Wałach, dwadzieścia trzy lata, ma metr sześćdziesiąt w kłębie, dziewięćdziesiąt mm, centymetrów to chyba e, maks, ile skoczył. Tutaj nie widzę, chyba sto dwadzieścia jest. Te nie mam pojęcia. Kurczę, będzie chyba trzeba kupić jednak tego partnera, żeby sobie pojeździć. First time jumping. Wydaje mi się, że ten możemy już zostawić do następnego, na następny odcinek, jeśli chcecie. Jeśli chcielibyście w ogóle zobaczyć to w moim wykonaniu, to jak najbardziej. Ja jestem chętna, żeby w to dalej grać i Wam to pokazywać. Jeżeli Wy jesteście chętni, dajcie znać i pamiętajcie, że jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie jakiś mega ciekawy komentarz, to pojawi się on na początku następnego odcinka. Ja z tego miejsca bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!